Się batonuje, to wtedy trzeba mieć te, taki, dosłownie taki patyk i taki nożyk w prawo, a potem w lewo.
W mojej filozofii połączenia są naprawdę bardzo ważne, żeby osiągać pełną satysfakcję z życia. Na przykład takie połączenie jak poranek i kawa. W moim życiu personalnie jest to naprawdę świetne połączenie. Albo taki game changer, jogurt, masło orzechowe oraz dżem porzeczkowy. I tak samo połączeniem idealnym jest zapisanie dziecka na ferie zimowe, które będą łączyć kompetencje naprawdę kluczowe w dzisiejszym świecie, czyli język angielski. No i jeśli chcesz pójść na bushcraft, survival, do lasu, żeby zadbać o swoje zdrowie, o swoje doświadczenia, o rozwój swojego mózgu, ponieważ kiedy dotykasz tego lasu, doświadczasz zimna, ciepła, różnych doświadczeń takich fizycznych, płynących z, prosto z natury, rozwijasz po prostu swój mózg. A więc takie połączenie jest adekwatne do tego połączenia, który, o którym mówiłem wcześniej, czyli kawa, poranek, czy powiedzmy jogurt z dżemem i z masłem orzechowym. Jeśli nigdy nie próbowałeś, nie próbowałaś, to spróbuj. Jeszcze dodaj do tego wafle ryżowe, ryżowe, będzie smakowało nieziemsko dobrze. I tak samo jest z naszymi feriami zimowymi. To połączenie bushcraftu oraz języka angielskiego myślę, że jest naprawdę bardzo fajnym połączeniem i warto się zapisać teraz. Spokojnie też, nie ja, ani trener Jacek nie będziemy prowadzić zajęć z języka angielskiego na tych feriach, żeby nie mieć obiekcji, albo jeśli masz takie obiekcje, patrząc na nasze kompetencje. Nie. My zajmujemy się tym, na czym naprawdę bardzo dobrze się znamy, czyli na bushcrafcie, na animowaniu czasu, na fabularnej części tej całej imprezy, tej, tego całego przedsięwzięcia. A wspierają nas w języku angielskim lektorzy z profesjonalnej szkoły nauki języka angielskiego Profilingua, która znajduje się w centrum Manhattan i tam będziemy mieli w Gdańsku naszą bazę, bazę wyjściową, bazę wypadową, bazę jedzeniową, bazę, gdzie po akcji w terenie, którą będziemy wykonywać ja i Jacek, wracamy do tej bazy i przejmują wspaniali lektorzy języka angielskiego Twoje dzieciaki. Jak jest zimno, to wbiegamy. Dobra, chodźcie na górę.